Cześć, tu Kama. Witajcie w kolejnym odcinku Kamas. Od razu na początku ostrzegam, że ten filmik będzie bardzo, bardzo długi, bo jak już wiecie po tytule, pokażę Wam dzisiaj wszystkie moje nieprzeczytane książki, a tego jest za dużo. Od razu też proszę Was o nieocenianie mnie i niekrytykowanie, bo doskonale zdaję sobie sprawę z powagi problemu. Jeżeli podczas oglądania któraś z tych książek wpadła Wam w oko, którąś czytaliście, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, co o niej myślicie i czy warto ją przeczytać. To też nie są wszystkie nieprzeczytane książki, jakie posiadam, bo gdzieś w tym domu rozłożone są jeszcze różne książki. Zebrałam głównie te, których czytaniem jestem w jakiś sposób zainteresowana. Szczególnie książki, które nie są z mojego pokoju. To są książki, które na razie odkładam na później i o których przeczytaniu na razie nie myślę, ale i tak większość z nich Wam pokażę. Siedzę właśnie przed moją półką T B R, którą część doskonale znacie, bo był już filmik z mojego Harry Potter Bookshelf Touru, czyli tej części tutaj. Ale wszystko, co jest na dole i tutaj w takim um, kominku, to są książki, które są nieprzeczytane. Te książki ustawione są właściwie w dwóch rzędach, więc tego jest masa, więc przygotujcie sobie kubek herbaty. Ja oczywiście też przygotowałam kubek herbaty. Tym razem nie jest to jakiś specjalny kubek. Po prostu wybrałam taki, który jest największy. A towarzyszy mi dzisiaj herbata od sklepiku z Pokątnej z ich serii Liście Fusy Patronusy i jest to herbata jesienna, herbata profesor Grubbly-Plank, czyli to jest czarna herbata Asan, imbir, goździki, anyż, kardamon, cynamon, trawa cytrynowa i pieprz. Pomyślałam, że taka herbata troszkę mnie wzmocni, chociaż i tak wydaje mi się, że ten kubeczek jest troszkę na to za mały. Nakręcenie tego filmiku prawdopodobnie potrwa kilkadziesiąt minut, jak nie godzin. Dlatego i oświetlenie może się zmieniać, i na pewno moje włosy, bo one są w trakcie schnięcia, więc na pewno ich wygląd troszkę się zmieni podczas nakręcania, za co przepraszam, ale wiedzcie, że nakręcenie tego filmiku wymaga sporo poświęceń. Dobra, zaczynamy. Prawie dobra wróżka Janet Rallison, Bestie z brązu Roshi Chokshi, Wezwij sokoła Maggie Stiefvater, Straż, straż Terry Pratchett, Pieśń o Achillesie Madeline Miller, Poradnik dla dżentelmena o występku i cnocie Mackenzie Lee, Córka króla piratów Trika Levenseller, Winter Marissa Meyer, Ania z Wyspy Księcia Edwarda, Lucy Maud Montgomery. Domek na drzewie, K K Allen. Jak pokochać Frika, Rebecca Crane. Król z bliznami i Rządy wilków, Leigh Bardugo. Vicious, Nikczemni, Vengeful, Mściwi, V E. Schwab. Gemina i Obsidio, Amie Kaufman i Jay Kristoff. Piosenki o dziewczynie, Chris Russell. Śmierć przybywa do Pemberley, P D James. Emma, A Modern Retelling, Alexander McCall Smith. The Jane Austen Book Club, Karen J. Follower i to też już kończę. Angel Fall, Perrin i Świat po i Angel Fall, Perrin i Kres Dni, Susan E. Pride, Prejudice and Zombies, The Dawn of the Dreadfuls, Steve Hockensmith, Beguiling Miss Bennet, Cassandra Sister, Veronica Bennett, Dziewczyna Ognia i Cierni, Rae Carson, Gra o Miłość, Henley Fitzpatrick, Carval, Stephanie Garber, Analfabetka, która potrafiła liczyć, Jonas Jonasson, Zbłąkany syn, Rainbow Rowell, Goodbye Days, Jeff Zenter, Między życiem a życiem, Jessica Chiverton, Żniwiarz, Pustynna Noc, Paulina Handel, Posłaniec, Markus Zusak, Without Merit, Colleen Hoover, Przeznaczeni, Holly Bourne, Tu i teraz, Ann Brashares, Magonia, Maria Devan Hadley, Mara Dyer, Tajemnica, Michelle Hodkin, Głębia Challengera, Neal Shusterman, Dzikie Serca, Susan Young, Popiół za popiół, Ogień za ogień i Ból za ból, Jenny Han i Sobhan Vivian, Losing Hope, Colleen Hoover, Papierowe samoloty, Dawn O. Porter, Wszystko co wyjątkowe, Matthew Quick, Nick i Nora, Playlista dla dwojga, Rachel Cohen i David Levithan, Misja Survival, Libba Bray, Kiedy Bóg był królikiem, Sarah Winman, Wszechświaty, Wszechświaty Utopia i Wszechświaty Pamięć, Leonardo Patrignani, Upadające Królestwa, Falling Kingdom, Morgan Roots, Na krawędzi nigdy i Na krawędzi zawsze, J A. Redemski, Powtórka z miłości Kirsten Gear, Zostawiłeś mi tylko przeszłość, Adam Silvera, Co jeśli, Rebecca Donovan, Co przyniesie wieczność, Jennifer L. Armentrout, Czarna wdowa na zawsze czerwona, Margaret Hall, Zaczekaj na mnie, J. Lynn, Tobą się nie nudzę, Alice Clayton, Bez żalu, Mia Sheridan, Emma i Oliver, Robin Benway, Siła trucizny, Maria V. Snyder, Żółwie aż do końca, John Green, Zgromadzenie cieni, V E. Schwab, Trzy mroczne korony, i Mroczny Tron Kendra Blake, Gdzie indziej Gabrielle Zevin, Zapomniałam, że cię kocham Gabrielle Zevin, Serce w chmurach Jennifer E. Smith, Tak wygląda szczęście Jennifer E. Smith, Mroczny duet Victoria Schwab, Po drugiej stronie kartki Jodi Picoult i Samantha Van Leer, Powiedz wilkom, że jestem w domu Carol Rifka Brand, Małe ogniska Castel Ng i tę książkę już prawie skończyłam. Między książkami Gabrielle Zevin, Miłosne graffiti Jen Bennett, Miłość nas zderzyła Emery Lord, Kochani, dlaczego się poddaliście? Ava Dellaria, Początek mnie i ciebie Emery Lord, Prawo przyciągania Simone Eccles, Księgarnia spełnionych marzeń Katarina Bivald, Najeźdźcy Karolina Wacławiak, Dziewczyny z Hex Hell Rachel Hawkins, Coś mojego Mercy Lynn Curtis, Kult po koreańsku Narodziny fenomenu Ain Hong, Twoim śladem A. Meredith Welters, Pan Potwór Dan Wells, Czy musimy udawać? Katherine C. Stevens, Sny bogów i potworów Lani Taylor, Gobelin, Obrońca Rowan, Henry H. Neff, Ela Zaklęta, Gail Carson Levine, Czas żniw Samantha Shannon, Przeklęci święci Maggie Stiefvater, Wyścig śmierci Maggie Stiefvater, Wróżbiarze Libba Bray, Alisa i Czary A G Howard, Dziedzictwo ognia i Królowa Cieni Sarah J. Maas, Rozgrywka Jay Sterling, Ciemna strona Tarryn Fisher, Moja Lady Jane i Moja Jane Eyre, Cynthia Hand, Brodi Ashton i Jodi Meadows, Marzyciel i Muza Koszmarów Lani Taylor, Zakazane życzenie Jessica Corey, Królowa Terlingu, Losy Terlingu i Inwazja na Terling Erika Johansson, Prawodziejka i Wiatrodziej Susan Denhart, Magnus Chase i Bogowie Asgardu, Statek Umarłych Rick Riordan. One Day in December, Josie Silver, Us, David Nicholls, Starter for Ten, David Nicholls, Sweet Sorrow, David Nicholls, The Time Traveler's Wife, Audrey Niffenegger, Defied Me i Imagine Me, Tahereh Mafi, A Very Large Expanse of Sea, Tahereh Mafi, More Than This, Patrick Ness, What Not to Do If You Turn Invisible, Ross Welford, The Year of the Rat, Clary Furniss, Nowa Ewa lub Eve of Man, Tom Fletcher i Giovanna Fletcher, Some Kind of Wonderful, Giovanna Fletcher, Gwiazdkozaur i Zimowa Czarownica lub The Christmas Source and the Winter Witch, Tom Fletcher, All That She Can See, Carrie Hope Fletcher, When the Curtain Falls, Carrie Hope Fletcher, All I Know Now, Carrie Hope Fletcher. Kompozytor Burz, André Pascal, Wojna i Miłość, Katarzyna i Igor, Jolanta Maria Kaleta, Powrót do Dillingham Hall, Katrin Taylor, Ostatni nam stara, Kristen Ciccarelli, Trafny wybór, J K Rowling, Król Węży Jeff Zenter, U brzegu Sarah Green, Piąta fala i Piąta fala Bezkresne Morze Rick Yancey, Kiedy będziemy wolne? Moja walka o prawa człowieka Shirin Ebadi, Eternals Brandon Sanderson, Jeszcze jeden dzień Mitch Albom, Baśniarz Antonia Michaelis, Angielski pacjent Michelle Odante, Partials Częściowcy Dan Wells, Pokój z widokiem Edward Morgan Foster, Boy Seven Miriam Mouse, Razem będzie lepiej Jojo Moyes, Password Miriam Mouse, Nie traćmy ani chwili Jill Mansell, Spacer w parku Jill Mansell. I to jest książka, którą kiedyś tam zaczęłam, ale nie skończyłam. Tajemny ogień C J Doherty, Tysiąc wspaniałych słońc Khaled Hosseini, Blask Amy Catherine Ryan, Szeptem Becca Fitzpatrick, Santa Olivia Jacqueline Carey, Sto imion Cecilia Ahern, Szczygieł Donna Tartt, Niewybaczalne Isabel Wolf, Obca Diana Gabaldon, Szpilki za milion Izabela Szylko, Sufrażystki Izabela Ribchester, Emigracja Malcolm X D, Promyczek Kim Holden, Wiśniowy Klub Książki Ashton Lee, Kiedy odszedłeś Jojo Moyes, Odlot Jennifer Eccles, Pandora M R Carey, W otchłani Beth Revis, Wielki Błękit Weronika Rossi, Rebeliant Legenda Marie Lu, Zła krew Sally Green, Martwy punkt Lucy Penny, Wstrząsające dzieło kulejącego geniuszu Dave Eggers, Życie po śmierci Damien Echols, Begin Again i Trust Again Mony Kasten, Taniec w ogniu Josephine Angelini, Pomiędzy Tara Hudson, Dożywocie Marta Kisiel, Gen Atlantycki A G Riddle. I to są już wszystkie książki z mojego T B R-u. Mam jeszcze kilka, ale nie do końca wiem, gdzie się znajdują, więc powiedzmy, że te książki, które dzisiaj widzieliście, to są książki, które planuję przeczytać, a te, których nie widzieliście, są gdzieś schowane i pewnie nigdy nie zostaną przeze mnie przeczytane, chociaż nigdy nie mów nigdy. Nie mam pojęcia, ile tych książek jest, dopiero przy montowaniu sobie to sprawdzę, gdzieś tutaj pojawi się ta, e, liczba. Na pewno jest ich trochę za dużo, ale nie oceniajcie. Wszystkie te książki kumulowałam przez lata. Był taki okres w moim życiu, e, to dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące szesnasty rok, gdy popadłam w szał kupowania książek, odkryłam te wszystkie księgarnie, e, zarówno stacjonarne, jak i internetowe, tanie książki i rzeczywiście w tamtym czasie kupowałam książki po dziesięć, góra piętnaście złotych, więc większość z tych książek, takich pewnie mniej popularnych, było kupione trochę Przypadkowo, ponieważ były tanie. I ja nadal, ja nadal żyję w przekonaniu, że wszystkie te książki kiedyś przeczytam, chociaż patrząc na to, co mnie teraz otacza, bo jak widzicie, moje półki są teraz puste, to jest troszkę przytłaczające, muszę przyznać. Ale po to właśnie je kupiłam, żeby je przeczytać. I w sumie pokazując te książki Wam i widząc te tytuły, nabieram ochoty na czytanie, chociaż w ostatnich dwóch latach tym czytaniem trochę ciężko mi idzie. Jeszcze raz prośba do Was, jeżeli widzieliście w tym całym wyliczaniu jakąś książkę, którą czytaliście i ją szczególnie polecacie, dajcie mi znać. Być może to mnie właśnie zainspiruje i szybciej po nią sięgnę. Teraz czeka mnie wycieranie kurzy i układanie tych książek z powrotem na półkę, ale tego już Wam nie pokażę, bo już jedną organizację tej biblioteczki widzieliście na moim kanale. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, jeżeli podobają się Wam te filmiki, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Teraz się z Wami żegnam. Widzimy się w środę. Do zobaczenia. Pa, pa.